Tak więc zaczynamy już nasze show. Światła nad głowami, 5 świateł zapalonych, gasną światła i ruszamy do Grand Prix. Kto okaże się tutaj z najlepszym startem? Bontorek szybko zjeżdża do wewnętrznej i broni się ile tylko może. Za jego plecami Sabała, ale po zewnętrznej jest Paweł Oficjalski. Czy Sabała znajdzie dla siebie miejsce po wewnętrznej? Broni się cały czas Bontorek i kto wyjdzie jako pierwszy do zakrętu bokiem po tarce jedzie Michał Sabała. I kto jest pierwszy? Sabała czy Bontorek? Sabała wyskakuje na miejsce numer 1 i w zakręcie numer 3 to już zawodnik z McLarena na miejscu pierwszym. Mamy wirtualny samochód bezpieczeństwa i kolizję dwóch Mercedesów ze sobą. 5 sekund kary dla Michalaka, 5 sekund kary dla Michalaka za tym samochodem bezpieczeństwa. No i ta sytuacja już w tym momencie wygląda dramatycznie.
Żółte flagi załopotały nad torem. Bontorek próbował tam bardzo od wewnętrznej wgryźć się pod Sabałę, więc wcale nie jest powiedziane, że on tutaj dzisiaj będzie słabszy, wcale nie jest powiedziane, że...
Wracamy do ścigania.
No właśnie, więc zobaczmy, co tutaj dalej się stanie.
Po wewnętrznej próbuje Bontorek i z uślizgiem! Uślizgiem Michał Bontorek uderza w Pawła Oficjalskiego, stoi tyłem na torze! Michał Bontorek, Sabała obejmuje prowadzenie w tym wyścigu na 2,5 sekundy za Dziukiem. Zmieścić się chciał nam Bontorek pod łokieć w miejscu, w którym nie miał miejsca. I teraz dramat na torze. Michał Sabała 2,5 sekundy nad Dziukiem prowadzi w tym Grand Prix.
Ależ też widzimy, oczywiście Michalak jest w tym momencie szybszy niż Dziuk, ale Dziuk jest znany z bardzo dobrej defensywnej jazdy.
I po wewnętrznej próbuje Michalak atakować do zakrętu numer 13, teraz koło w koło z Dziukiem. Dziuk nie jest w stanie utrzymać tempa i lepiej na trakcji wypada nam Michalak. Nie ma odpowiedzi ze strony Dziuka. Dominik Michalak wjeżdża na miejsce numer 2 i już po tych trudnych kwalifikacjach wszystko wróciło do normy. Teraz Michalak musi udowodnić, że te 3,5 sekundy, 3,6 nawet, którą ma straty do Sabały, jest w stanie nadrobić. A Grzona atakuje Górkowego o miejsce numer 4 w drugiej strefie DRS.
Już zabrał się za Stachurę.
Raczej bez problemu tutaj poradzi sobie Grzona z Górkowym. I mamy zmianę na miejscu numer 4. Bontorek wyprzedza Zawistowskiego, więc pnie się z powrotem Michał Bontorek nam do stawki punktowanej. Zdecydowanie. A my widzimy teraz pojedynek Janusiewicza z Grzoną o pozycji numer 4. Tak jak mówiłem, Janusiewicz na świeżej, miękkiej gumie ma jeszcze szansę tutaj powalczyć o wysokie pozycje. Pałka z 3 sekundami kary, a Janusiewicz po wewnętrznej chce znaleźć dla siebie miejsce. Grzona wyjeżdża bardzo, bardzo szeroko i broni się z powrotem przed Janusiewiczem. Po raz kolejny Grzona jednak popełnia błąd i teraz świetnie znajduje dla siebie lukę Janusiewicz i odbiera pozycję numer 3 z rąk, numer 4, przepraszam, z rąk Kacpra Grzony, więc Janusiewicz teraz w pogoni za Dziukiem.
Tak więc Sabała już kończy swoje okrążenie i jeszcze chciałbym w tym momencie powiedzieć, że zostaje on mistrzem, ale jeszcze wstrzymam swoje emocje na wodzy. Sabała wygrywa ten wyścig. Pytanie, czy wygrywa go nad Michalakiem, czy to jednak Michalak będzie nad Sabałą. Za chwilkę będziemy to wszystko rozpatrywać. Trzeci dojedzie w tym wyścigu Dziuk, który w tym momencie, nawet jeżeli zostanie wyprzedzony przez Janusiewicza, to i tak będzie na miejscu numer 3 bez kar jest w tym momencie Kamil Dziuk, o ile się nie mylę. Miejsce trzecie dla Dziuka, miejsce czwarte dla Janusiewicza.